Dzień dobry, drodzy Państwo. Chciałbym Was powitać i zaprosić do oglądnięcia mojej wystawy Śladami Albrechta Dürera. Jestem malarzem z Olsztyna, pracuję tam na uczelni i na co dzień zajmuję się malarstwem i rysunkiem, ale moje obrazy odeszły troszeczkę od klasycznego nurtu sztuki współczesnej z tego powodu, że wpadłem w etap fascynacji Albrechtem Dürerem i epoką przejścia z średniowiecza w renesans. Zaciekawiło mnie to, co nie jest konieczne w malarstwie współczesnym, czyli szacunek dla szczegółu, myślenie pewną metaforą odzywającą się w jakichś takich przejściach do tragedii czasowej, czy nawet do pewnych rozwiązań poza wpływem człowieka. Stąd jakby ci czterej jeźdźcy apokalipsy stali się takim memento, ale nie ograniczałbym mojego malarstwa tylko do tego jednego tematu. Rzeczywiście pobrzmiewa w nim taka jesień średniowiecza. Z swoich doświadczeń mogę powiedzieć, że ten sposób malowania narodził się gdzieś na plenerach grunwaldzkich i ma w sobie jakiś taki kontakt z tym klimatem wyrastającym ze średniowiecza, gdzie pewna melancholia symboli i detal gotycki czy obronny, czy nawet jakieś takie rozwiązania barwne dotyczące tamtej epoki stanowiły dla mnie silną inspirację i spowodowało, że zacząłem się interesować, jakby jak do malarstwa współczesnego przenieść ten wątek, ten sposób myślenia barwą, kolorem czy formą, który gdzieś w tej, w tym przejściu z średniowiecza do odrodzenia zaginął. I rzeczywiście myślałem o tym, że może to być taka jesień średniowiecza w wydaniu olsztyńskim. Chciałbym zaproponować kilkanaście obrazów. One tworzą wspólny wątek plastyczny, wspólną u, u, jakby uwierzytelniającą się kolorystykę. Myślę, że można w tej no, ciężkiej sytuacji lockdownu chwilę popatrzeć na te obrazy, nawet jeżeli będzie mi miło, jeżeli ktoś do końca ten film obejrzy i zastanowi się nad tymi problemami, prawda, które już sam Dürer w tych czterech jeźdźcach Apokalipsy ujął, które były tragedią dla ówczesnych, a my znosimy to trochę może lepiej, ale też nie wiadomo, co nas czeka. Także dziękuję, jeszcze raz zapraszam do oglądnięcia i chciałbym na koniec podziękować wszystkim, którzy się przyczynili do powstania tej wystawy, udostępnili mi miejsce w galerii, pomogli przy wieszaniu i aranżacji. Dziękuję bardzo, do widzenia.